Siemanko, slingshocik, fajna proca na strzały. Więc dalej tematy łucznicze. E, projekt e, druk trzy D e, wykonany. E, z ciekawostek, e, pięcio, ścianki pięciowarstwowe, druk wypełniony w trzydziestu procentach. E, taka proca drukuje się około dwudziestu pięciu godzin. Godzinka później e, wymaga poskręcania wszystkiego. Dawid to skręca, on to sam wszystko drukuje. E, dodatkowo robi strzały, tnie je w połowie, wkłada taki insert z takim gwintem, są skręcane do transportu, żeby było to wygodnie. Pyk. I z jednej takiej długiej macie takie dwie krótkie. Skręcacie to później sobie, jak już chcecie się bawić. Nie zabiera wam to miejsca. I możecie szyć. Zapraszam do oglądania.